Witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj dalej będziemy się zajmować naszym Passatem. Dzisiaj mamy do wymiany poduszki silnika. Obie. Bo słychać, że które z nich nie pracuje. Przy ruszaniu jest takie delikatnie stuknięcie, zwłaszcza na zimnym silniku, więc tam sprawdziłem i z tego, co mi wyszło, to jest prawa, natomiast lewa też jest w takim średnim stanie, więc wymieniamy dwie i spróbujemy zrobić sposobem najbardziej, mi się wydaje, który będzie najbardziej prosty i będziemy w stanie nawet w sytuacjach przydomowego garażu zrobić to na parkingu, mając tylko sam lewarek. Spróbuję Wam teraz to pokazać, jak to będzie wyglądało. Odkręcimy po prostu przednią poduszkę i będziemy po prostu podnosić silnik od przodu, od przedniej strony, tak żeby po prostu zrobić miejsce na zluzowanie tych poduszek po obu stronach, nie rozpinając żadnych dodatkowych węży i tak dalej. Zobaczymy, jak to pójdzie. Także zapraszam do obejrzenia. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji, wszystkich zapraszam do komentarza. Dzisiaj będziemy działać w kanale, więc obraz może być troszkę ciemny, za to bardzo Was przepraszam od razu. Dobra, lecimy z tematem. I tak, zaczniemy od lewej strony. Musimy odkręcić poduszkę naszą z góry. Postaram się pokazać. To jest właśnie ta śruba, którą tam widzicie. Więc ją musimy odkręcić i najlepiej nam się do tego przyda jakaś przedłużka. To byłoby co z góry, bo niestety tutaj prawa poduszka jest tam o pod turbiną, więc będziemy ją odkręcać już od dołu. No. Także ja tu odkręcę i zaraz wam pokażę, jak to od dołu wygląda. No dobra, jesteśmy pod autem.
Od góry już mam odkręconą tą poduszkę. Zostaje nam tu trzynastka i przy drugiej mamy tak tu trzynastkę i musimy też tu od góry odkręcić, więc mi się wydaje, że najlepsze będzie po prostu tutaj podejdę tutaj w tym miejscu spokojnie grzechotką tu można spokojnie działać, więc tutaj się to odkręci i poduszki będziemy mieli już luźne. Zostanie nam do odkręcenia jeszcze te śruby trzynastki, 3 sztuki. I wtedy postawimy tutaj w tym miejscu, myślę, że gdzieś podnośnik i będziemy powoli podnosić tą część silnika do góry, tak żeby nam wyszły poduszki z mocowania, żeby je po prostu wyjąć i tyle, wsadzić nowe. Tak planuję to zrobić. Także silnik mamy uwalony <laughs> ładnie, więc to też jeszcze przed nami. Także jeszcze długa droga przed nami. No i przy okazji wymienimy ten patent. Tutaj spineczka za 2 złote. Komu zabrakło jednak chyba funduszy. No. Także tak to wygląda. Dobra, ja odkręcam poduszki i będziemy dalej. Was zaproszę już na podnoszenie samego silnika. Zobaczymy, jak będzie nam się unosił. Mamy już postawiony nasz podnośnik zaparty o blok, odkręcony. Mamy tutaj to, no i poduszki z obu stron. Więc teraz powoli lecimy silnikiem do góry i patrzymy, kiedy nam poduszka wyjdzie. No, przy okazji obserwujemy, czy nic tam nam nigdzie się nie urywa. Dobra, będziemy obserwować tę poduszkę. Już mamy trochę luzu na jednej, na drugiej.
Dobra, tutaj nam trochę zaczyna się zapierać ten wąż, ale jeszcze trochę mamy luzu, lecimy dalej. Ten jeszcze troszkę. Tak samo tu. Ciekawe, czy podnośnika mi starczy. Jeszcze ciut-ciut. Tutaj ten wąż nam się trochę przygniata, ale jeszcze spokojnie jest luz, więc lecimy jeszcze troszkę do góry. Dobra. Niestety podnośnik już powiedział, że więcej nie podniesę. Dobra. Wciąż za mało. Dobra. To jeszcze raz opuszczam. To nie. Dobra, jeszcze raz muszę opuścić jednak. O. I podnieść go wyżej, żeby miał więcej luzu. Dobra. To ja to zrobię. Jak widzicie, to już tak naprawdę ciut, ciut zostało. Więc brakuje mi tak naprawdę może z 2 cm. I na razie o nic się nie opiera oprócz tego węża, więc to jest intercooler, więc można go tutaj odkręcić, ewentualnie zsunąć, żeby nic się mu nie stało. Natomiast sami popatrzycie, jeszcze jest gdzie się uginać, więc 2 cm myślę, że spokojnie wytrzyma. Generalnie można by było wszystko rozebrać, ale chciałem spróbować, czy małym nakładem pracy da się to zrobić. Tak to wygląda teraz. Dobra, widzimy się, jak będę montował. Wyjąłem już, wsadziłem nowe. Tutaj, jak sami widzicie, że bez problemu starczyło. Są tylko wsadzone, nawet nie złapane. Druga też już jest na swoim miejscu. Już plus minus obróciłem, tak jak powinno być. Więc Teraz opuszczam, ale tak z wyczuciem, żeby zostawić troszkę pole do manewru. Tutaj ten wąż, co mówiłem, bez problemu wytrzymał, nic mu się nie stało. Na razie reszta nic tam nie pykło, nie skrzekło, nic, więc jest ok. No, więc nie przedłużamy, opuszczam, zakręcam. No i w zasadzie to tyle. Tak można właśnie wymienić poduszki bez jakiegoś tam zbędnego rozbierania. W tym filmiku to byłoby tyle. Mamy wymienione nasze poduszki. Oto nasze stare poduszki. To jest ta nasza lewa. I ona jest już pewnie dawno przerwana, bo jest cała rozklejona tutaj. I na pewno smaru już w niej dawno nie ma. A to jest nasza prawa, tą, którą podejrzeliśmy o stukanie. Też jest tak samo rozwalona, pusta. Więc wymiana tych poduszek naprawdę zwiększy komfort jazdy. No i mam nadzieję, że nie będziemy słyszeć już żadnego postukiwania w trakcie przyspieszania. Tak sprawa wygląda. Jak sami widzieliście, za bardzo nic nie odkręcałem specjalnie, żeby spróbować, czy da się, bo widziałem mnóstwo sposobów, tam odkręcanie podpór z góry, odkręcanie stabilizatora razem z mocowaniem i opuszczaniem dolnych podpór poduszek na dół. Także w większości zabiegów jest to wiele więcej roboty niż w tym przypadku, który dzisiaj przerobiliśmy. Więc mam nadzieję, że się przyda i szczerze mówiąc można to zrobić na pewno gdzieś na parkingu, jeśli będzie to potrzebne, bez garażu, bez niczego, bo tak naprawdę postawimy lawarek pod silnik, podniosimy przód silnika, odkręcając te 7 trzynastek i mamy wymienione poduszki. Bądź jedną poduszkę, w zależności czy jest potrzebna tak wymienić obie, czy jedną. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentarza, co wy sądzicie o takim sposobie. Czy ktoś inaczej wymieniał kiedyś i może podzielić się jakimś jeszcze prostszym rozwiązaniem. No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Hej.